A dzisiaj ze mną
Cześć.
Witam. Pierwszy raz na odcinku jestem.
pierwszy raz na odcineczku naszej spółki. Oto dołącza Wojtek.
Wojtek.
Poznajcie Wojciecha.
Witam.
Poznajcie, dołącza do naszego.
Lubię piłkę.
No, tutaj właśnie. A więc w dzisiejszym odcineczku idzie gum turbo 27 gum turbo!
27.
Poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie.
Dokładnie zielone, wszystkie kolory.
Poczekajcie.
Wszystkie.
Proszę.
O!
Do tego 28.
Do tego.
Proszę.
29.
29.
O kurde, gdybym wziął to jeszcze jedno, to nie mam jeszcze.
29.
29 gum turbo. Dobra, kto pierwszy? Ty. Dobra, ty potrzymaj. Będziesz w dzisiejszym odcinku kamerzystą.
Dobra.
Ale też będziesz się do gumy.
Otwieramy pierwszą zieloną.
Jak wiecie, jeszcze
Dobra. Co masz, co masz? Co masz, co masz?
Uwaga, uwaga.
niedokładnie Dominik odszedł, bo nie może pokazywać twarzy.
No.
Wow, wow, wow.
Ale jeszcze niedokładnie odszedł.
Peugeot. Nawet dobrze.
Jeszcze musimy porozmawiać.
Chowamy do nereczki.
Dobra, teraz ja.
W sumie kładziemy tu gumy, to...
Uuuu! Co to jest za auto?
To teraz ja.
O mój Boże, ile to ma koni!
To teraz.
Łoku, nie.
To teraz ja.
Poczekaj. Ma 360.
To teraz ja.
Ja myślałem, że ja, ale okej. Otwieramy.
Ale bo jeszcze nie otwierałem.
Teraz otwieramy.
Mogę otworzyć?
No.
Ja biorę różową.
Otwieramy, widzowie.
Ja biorę różową, bo to dalej myślę, że one mają szczęście.
Uwaga, uwaga, uwaga. Dodge Viper.
Do! Ile ma koni? 450!
450 Dodge Viper. Dobry, dobry samochód, polecam kupywać. W ogóle nie są drogie, a szybkie.
Szybko jak szybki bill.
Następna różowa.
Mamy to. Dobra. Uuuu!
Jaki samochód?
Ile ma koni?
Uwaga.
350.
Uuu, Nissa. Teraz otwieramy, widzowie. Wow, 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 Jaguar!
Proszę.
Proszę, proszę zobaczyć, Jaguar wbija. Piękny Jaguar
Ja. A więc.
wbija na swoje miejsce. Teraz otwieramy żółtą.
A
Dobra.
mam jeszcze tyle.
Może w następnym odcinku, może się, Michał, postarasz o jakąś piosenkę.
Co ty na to?
Nie wiem.
Uuu, mamy takie.
Dzisiaj no mam takie.
Uuu, Bentley. Piękny Bentley.
Ile ma koni?
Bentley ma koni 295 koni.
Żółtą otwieramy.
Otwieramy pomarańczową, bo już w tym odcinku chyba nie było pomarańczowej.
Nie. Pomarańczowe są dobre.
Pomarańczowe są dobre, to co mi wyjdzie. Peugeot!
Pokaż.
Takiego mam.
Ja też takiego mam. Brawo, wielkie brawo, 560 koni.
560 koni mechanicznych.
Ja o tym ci mówiłem.
Piękny samochód, no mówiłeś mi.
No.
Teraz robimy następny.
Dobra, potrzymaj. Albo dobra. To ty, mordko. Potrzymaj.
Opening następnego samochodu.
O, wow!
Uuu, Ferrari.
700 koni!
Co? O, 300.
Wow. Dobra, to trzymaj.
415 koni. BMW 415 koni, proszę spojrzeć, piękne, tylko tego nie widać. Proszę. Piękne, piękne, mega piękne. Jeśli lubicie ten kanał, to wbijajcie, a my możemy, postaramy się wam. No. To będą filmy wpadać. Co ile będą wpadać?
A mogę się polecić?
Uuu, dobre Audi.
Mogę się polecić. Ej, mogę się polecić na TikToku? Polecam swój kanał na TikToku. Wszystko z małej Szycha 13.
313. Wbijajcie.
Subskrybujcie kanał, bo codziennie filmy.
I obserwujcie.
No i znowu BMW, widzowie.
I obserwujcie mój kanał na TikToku.
Wbijajcie na TikToka. Ja nie mam TikToka, Instagrama, także, ale będę miał Discorda niedługo. Robimy następny open. Oh my god.
Może się zabiorę za kolejną.
Ja też się zabieram za kolejną. Peugeot. Ile koni? 310. Nie ma to takiego szału. Jaguar. Ile? 450 koni mechanicznych. Jak teraz widzowie wydropię Lamborghini, to musicie zostawić łapkę w górę i subskrypcję pod wszystkimi odcinkami, jakie były nagrywane na tym kanale.
I subskrypcję.
Koniecznie musicie zostawić subskrypcję.
Jak wejdzie Lamborghini, chociaż w to wątpię, ale trzymajcie chłopaki kciuki, żeby tutaj weszło, albo Bugatti. No to za... Bugatti!
Yeah!
No to zostawiacie łapkę w górę.
Subskrypcję.
Ej!
Dodge.
Szybko, szybko. Speed.
450 koni.
Teraz jak wydropi mi... Jak wydropi mi Tesla, to zostawiacie. Jak wydropi Tesla. Uwaga, uwaga.
Tesla.
Tesla! Co?
Tesla.
Widzowie, Tesla!
Magda Gessler.
Tesla! 393 konie!
Ej, kto zgaduje?
Widzowie!
Ej, kto myśli?
Tesla!
Ej, kto wie?
Jeden z najlepszych samochodów.
Ej, kto wie, kto ma Teslę? Bo ja wiem, a inni tego nie wiedzą.
A wiem.
Kto?
A kto?
Fris miał Teslę.
Słuchaj. Yo. Tesla. Jeździ ją Magda Gessler.
Wow! Wow, wow, wow! Volkswagen! Jakiś nowy.
Nie mam Volkswagena.
Ale to jest nowszy.
No, ale pięknie.
Wow.
Co? No nie.
Citroen GT3.
Nie wiem.
Dobry, Michał.
To teraz dajcie mi jakąś gumę.
Rysunkowej!
Dajcie mi jakąś gumę.
O kurczę, chłopaki, trzeba posprzątać te wszystkie papierki. No i posprzątamy.
Po odcinku. Mam tu.
No po odcinku jak się już skończy. Myślicie, że my śmieciarze jesteśmy? O, Bentley! 295. Jest dobry?
Dobra. Otwieramy.
Moja cała torba i...
Patrzcie. Tu.
Nie, słabe.
Uuu, Ferrari! Ferrari, widzowie, no...
Ile koni?
550!
Ile koni? 250.
Mitsubishi. Tylko teraz zbieramy te papierki. W sumie po odcinku, żeby nie było tak jakoś, żeby widzowie się nie nudzili. Szybko, speedrun. Speedrun w otwieraniu aut. Następny samochód. Citroen GT3 znowu! My mamy do tych Citroenów szczęście, ale jak wydropi nam Lamborghini, jesteśmy totalnymi szczęściarzami.
No.
Są na to małe szanse, chociaż...
A mi?
O, Bentley!
Nie.
Też dobry samochód.
No!
Nawet spoko.
Ej, kogo boli szczęka od żucia tych gum?
Czasem nie. Ale nie teraz, bo ja już gum nie żuję. <laughs>
Ja żuję.
No to przestań żuć. Jak żuję non stop.
Ja nie wierzę, jak mi teraz szczęka boli.
No.
Boli ciebie szczęka?
Widzowie, nie żujcie takich gum non stop. Boli szczęka.
No.
Mitsubishi GT.
Ja się